Cześć, to jest podcast Nie Tylko Design, a ja nazywam się Tomasz Skórski. Dziś rozmawiam z organizatorami WUD Silesia 2019. Dzień dobry.
Cześć.
Cześć!
Cześć.
Czy możecie się przedstawić?
Oczywiście. Ja nazywam się Agata.
Kasia?
Kasjan?
I Paweł.
Hej. Okej, słuchajcie, tegoroczny WUD Silesia, 10. już, odbywa się 22 i 23 listopada. A czy możecie opowiedzieć, co jest w tym roku tematem przewodnim i dlaczego jest to tu i teraz?
Tak, tu i teraz, wyjątkowe spojrzenie na chwilę obecną. Chcieliśmy zwrócić uwagę na fakt, że projektanci w swojej codziennej pracy koncentrują się na danych, które pobierają gdzieś w przeszłości, myślą o celach, które stawiają w przyszłości. Natomiast zapominamy często o tym, co jest naszymi realiami w chwilę obecną, tym tu i teraz. Więc zapraszamy uczestników i prelegentów do refleksji nad narzędziami, możliwościami wykorzystania tego, co jest naszym zasobem i potencjałem właśnie tu i teraz.
Okej. A co roku zapraszacie mnóstwo gości, którzy nie zawsze są oczywiści. Więc kto występuje w tym roku?
A w tym roku mamy bardzo ciekawą agendę, zarówno warsztatową, jak i wykładową. Wśród prelegentów zobaczymy osoby, które są już znane naszej publiczności, ponieważ będzie to m.in. Tom Gilb, który na taką prośbę moją zajął się kwantyfikacją celów ONZ-u, celów zrównoważonego rozwoju. To jest 17 celów, o których w zeszłym roku tuż po naszym WUD-zie dyskutowano w Katowicach i dyskusja toczy się na całym świecie, ponieważ też uważamy, że tu i teraz to jest temat, który bardzo mocno dotyczy sytuacji bieżącej i wyzwań, przed jakimi stoimy jako cywilizacja. I to nie tylko ograniczenie się do jednostki, ale też spojrzenie na społeczeństwo i też wyzwania, jakie stawiają przed nami czasy dzisiejsze i między innymi też problem klimatu. Także Tom będzie opowiadać o kwantyfikacji celów ONZ-u, Sustainable Development Goals, a będzie Khanjan Mehta, którego zaprosiliśmy też ponownie. To był nasz keynote speaker w 2014 roku. W tym roku wystąpi u nas Khanjan jako prelegent WUD-u, ale też jako prowadzący warsztaty dzień wcześniej. Będzie Marek Kultys, którego też mogliśmy posłuchać w 2016 roku, kiedy tematem było sustainability, a w tym roku Marek będzie opowiadać, wtedy opowiadał o właściwych problemach, w tym roku będzie opowiadać o wykorzystaniu sztucznej inteligencji do wymyślania, do odkrywania nowych leków. Także też taki ważny i mocny temat. Z takich głosów właśnie mniej znanych u nas, jeżeli chodzi o WUD, ale też w ogóle chyba o dyskusję taką w świecie designu, będzie Michelle Westerlaken, to jest dziewczyna ze Szwecji, to znaczy w Szwecji ona jest chyba Dunką albo Holenderką, ale w Szwecji kończy doktorat teraz i zajmuje się tematem posthumanizmu. Będzie opowiadać między innymi o procesach projektowych, które tworzy, w które angażuje zwierzęta. Czyli dla niej zorientowanie na człowieka, human-centered design to jest jakaś taka koncepcja nie do końca właściwa i jak się zacząłem nad tym zastanawiać, to zgadzam się z nią bardzo mocno, bo sami na WUD już wielokrotnie mówiliśmy o humanity-centered design, czyli o takim zorientowaniu na ludzkość, a Michelle mówi o posthumanizmie, czyli w ogóle o zorientowaniu na życie i nie stawienie człowieka w centrum, tylko wszystkich istot, na postawienie wobec nich znaku równości. Będzie Grzegorz Zyzik, groznawca, który będzie opowiadać o efektywności w grach wideo. Będzie Paweł Haltof i Ania Kędzierska z FI Gens, będą opowiadać o swoich doświadczeniach właśnie z planowaniem i z analizą danych. Będzie Kuba Budzyński z Quallu. Także naprawdę bardzo, bardzo ciekawa agenda w tym roku. A właśnie z takich wyjątkowych bardzo też zdarzeń u nas podczas warsztatów, to będziemy mieli dwa warsztaty, które mocno się wyróżnią spośród warsztatów, które zaplanowaliśmy, bo przede wszystkim będzie Tom z warsztatem z kwantyfikacji użyteczności, będzie Khanjan prowadzić warsztaty o kreatywności, będzie Tamara Winczak, która będzie prowadzić warsztaty z wykorzystania landing pages i rozwiązań cyfrowych testów do szybkiej walidacji pomysłów biznesowych, ale będą też warsztaty z sztrykowania, czyli zrobienia na drutach, na paluszkach, przepraszam, i będą warsztaty z pieczenia chleba, które poprowadzi brat naszego przyjaciela, współorganizatora WUD-u, który zawiesił swoją pracę w korporacji po kilkunastu latach pracy jako menadżer i założył swoją kraftową piekarnię.
Nie, na paluszkach, nie na drutach, broń Boże.
I będzie tutaj akurat specjalnie na ten warsztat wynajmujemy przestrzeń taką kulinarną, w której ten warsztat będzie poprowadzony. Także w trzech lokalizacjach WUD i naprawdę ciekawe tematy. Z jednej strony mocno takie wzbudzające dyskusje, a z drugiej strony takie też mocno zorientowane na to tu i teraz i wydaje mi się, że to sztrykowanie, tak Agata?
Na paluszkach.
Na paluszkach to jest coś, co może być też bardzo ciekawym doświadczeniem dla uczestników.
Na paluszkach, tak.
Okej, a co roku WUD Silesia odbywa się w różnych, zazwyczaj całkiem wypaśnych i ładnych architektonicznie miejscach. Gdzie w tym roku ma być WUD?
W tym roku będzie się odbywał w MCK w Katowicach, w bardzo ładnej sali, w jednej chyba z najlepszych sal, które mieliśmy okazję w tym roku oglądać. Będzie bardzo dużo miejsca dla naszych prelegentów, bardzo dużo miejsca na fanart i myślę, że będzie wszyscy się ładnie zmieścimy i będziemy się dobrze bawić.
Tak, jeszcze dodam tutaj, że warsztaty odbędą się w tej samej lokalizacji co w zeszłym roku, czyli na Kościuszki 55, to jest Welcome Office. To jest taki nowo powstający coworking space i przestrzeń też, gdzie są salki konferencyjne do wynajmu, także tam nam udostępniono przestrzeń właśnie po raz drugi, żebyśmy zrobili warsztaty, a jeden warsztat, tak jak wcześniej mówiliśmy, będzie w takiej przestrzeni kulinarnej. No a już tak jak Kasjan powiedział, konferencja odbędzie się w MCK w Katowicach przy Spodku.
Okej, wspomnieliście też o fanarcie. O ile dobrze pamiętam, w ubiegłych latach czasem można było zobaczyć różnego rodzaju instalacje artystyczne, które pojawiały się razem też w przestrzeni konferencyjnej. Czy możecie opowiedzieć coś więcej o tym?
Tak, rzeczywiście w tym roku, no też ze względu na to, że to jest 10. edycja, postanowiliśmy troszeczkę zrobić retrospekcję FunAnartu, czyli tego naszego działania, które mocno się wiąże z podejściem badań artystycznych i takim wykorzystywaniem naszych własnych zasobów jako projektantów, jako osób pracujących z technologią, analityków, menadżerów, aby troszeczkę inaczej popatrzeć na zagadnienia związane z użytecznością i przetworzyć tą wiedzę w formie bardziej nietypowej, eksperymentalnej, kreatywnej, takiej, w jakiej na co dzień w naszym świecie biznesowym po prostu nawet nie mamy okazji doświadczyć. Więc co roku z taką grupą zaangażowanych i organizatorów, i wolontariuszy z różnych światów, a przygotowujemy różnego rodzaju przetworzenie tematu przewodniego. I w tym roku, ponieważ jest to temat tu i teraz, postanowiliśmy wziąć wszystkie rzeczy, projekty, które powstały przez ostatnie 9 edycji i zastanowić się, jak my postrzegamy te tematy tu i teraz, w tym konkretnym momencie, co się zmieniło, jaka jest różnica między tym, jak myśleliśmy o tych tematach wtedy, a jak chcielibyśmy zaprezentować teraz, zaangażowując uczestników w dyskusję i stawiając często Trudne pytania w taki lekki, zabawowy czasem sposób. Więc na pewno można liczyć w tym roku na bardzo ciekawe instalacje, co najmniej 3 takie duże instalacje angażujące, i planujemy również mały smaczek na koniec całej konferencji.
Okej, no to standardowe pytanie, które zazwyczaj się pojawia. Ile macie miejsc i jak można aplikować? Zakładam, że głównym centrum wszechświata będzie jak zawsze wasza strona internetowa www.wudsilesia.pl. Jak wyglądają szczegóły rejestracji?
Szczegóły rejestracji, więc oczywiście wudsilesia.pl, tam zapraszamy wszystkich zainteresowanych, żeby przyszli, zarejestrowali się. Mamy miejsc dla naszych gości około 300, więc 300 osób będziemy zapraszać. W celu rejestracji będzie trzeba wziąć udział w pewnej ankiecie, na której będziemy zadawali Wam pytania, dlaczego chcecie na naszą konferencję dostać, czym dla Was jest tu i teraz. I na tej podstawie te odpowiedzi, które będą dla nas, które będą według nas najkorzystniej przedstawiały Wasze zaangażowanie w konferencję, która się będzie w tym roku. Na tej podstawie będziemy wybierali gości, którzy w tym roku nas dołączą. Rejestracja zaczyna się 28 października, potrwa do 6 listopada, więc wszystkich zapraszamy na naszą stronę, na naszego Facebooka. Tam na pewno będzie najwięcej informacji.
A czy dobrze rozumiem, że nie decyduje kolejność zgłoszeń, tylko ich jakość w ramach odpowiedzi?
Tak.
Dokładnie.
Tak, i jakość, i to jest coś, czego się trzymamy od 10 edycji, czyli to jest 10. edycja, gdzie właśnie zgodnie z tą logiką przygotowujemy cały proces rejestracyjny. Nie chcemy, żeby decydowała szybkość, tylko żeby decydowało faktyczne zaangażowanie i chcemy mieć tą możliwość, czy dać tą możliwość, żeby każda osoba, niezależnie od tego, czy ją stać na udział w konferencji, czy nie, mogła wziąć udział. Także my bardzo walczymy o to, żeby WUD był konferencją bezpłatną, właśnie dlatego, żeby nie zasobność portfela decydowała, czy firma, która wysyła osobę na konferencję, ale każdy z uczestników miał szansę na to, żeby do nas przyjechać i spotkać się naprawdę z bardzo ciekawymi ludźmi. Także na tym nam bardzo zależy. Stąd nie robimy żadnych wyścigów czy biletów, tylko prosimy o to, żeby każdy opowiedział nam, dlaczego chce z nami być.
Okej, czyli reasumując, Facebook, oprócz tego www.wudsilesia.pl, zapisy od 28 października do 6 listopada, sama rocznicowa 10. edycja WUD Silesia odbędzie się pomiędzy 22 a 23 listopada 2019 roku.
Tak.
Tak jest.
Super.
Tak właśnie.
Bardzo, bardzo dziękuję Wam bardzo za tą rozmowę i do zobaczenia w listopadzie w Katowicach.
Dziękujemy, do
Dzięki.
Dziękujemy, do
Dziękujemy.
zobaczenia.
zobaczenia.
Dzięki, do zobaczenia.
Pa.
Cześć, cześć.